O, siema. A tutaj wam pokażę, jak powinien wyglądać ogólnie cały świat. Tak cały świat powinien być zarośnięty i trzeba emitować tyle C O dwa, żeby tak wyglądał biegu, biegun północny. Wtedy można przestać. A tak wygląda dworcowa Biedronka w Lizbonie. Biedronka dosłownie, dlatego że to jest ta sama firma, ten sam właściciel. Biedronka jest portugalska, gdyby ktoś jeszcze się nie miał czasu dowiedzieć. Tutaj nazywa się Pingo Doce. Coś mi się dziwne wydaje, że Biedronka portugalska ma pizzę z Biedronki o smaku kebaba, a polska nie. Wino w wielkich kartonach. Biedronka rozważ. W Polsce też chcemy. Patrzcie, jakie słodziutkie... Kurwa bok. Patrzcie, jakie słodziutkie winko za euro dziewiętnaście. Dobra, koniec tego dobrego. Lecimy na pociąg. Wsiadłem do pociągu jako pierwszy. I patrzcie, jaki sztos. Nie jestem w ogóle pewien, czy jeszcze można. Przez to, że tutaj też jest ta sama Biedronka, to ludzie mają takie same torby z Biedronki. Momentami czuję się normalnie, jakbym polskim pociągiem jechał. Czułem się, bo już wysiadłem. Patrzcie w ogóle, jakie fajne te światła na przejściu dla pieszych przez tory. I tutaj to samo. No dobra, zdążyłem się ogólnie rzecz biorąc dowiedzieć, że Coimbra jest miastem uniwersyteckim i dlatego się ją zwiedza. I uniwersytet jest UNESCO i są ogrody botaniczne. Wyposażony, a raczej uzbrojony w tę wiedzę, idę zwiedzać. Trafiłem na jakąś scenkę rodzajową. Przed chwilą coś krzyczeli, ale jak... Wiecie co, jest dobrze, bo tak siedziałem koło tych ziomeczków z pięć minut i już nie krzyczeli więcej, więc sobie poszedłem. Ale poszedłem w dobre miejsce, bo oni mnie dogonili. Oni odliczają światła, sekundy na światłach. Sprzedaję update. Tych grupek, bractw jest na pewno więcej niż jedno, niż jedna. Bo właśnie zostawiłem jedną za sobą w parku, a tu na placu, gdzie byłem wcześniej, już jest kolejna. Bawią się w berka. Jakiegoś bardzo ciekawego berka polegającego na ruchaniu lamp. Trzecia grupka. Tym razem trzymają się za ręce, krzyczą i chodzą dookoła auta. Typowy uniwersytet z tradycjami, matko jedyna. Ależ to malowidło na wydziale czegoś. Pewnie tak jak ja teraz, to czuli się chińscy turyści zawsze wtedy, kiedy robili zdjęcia budynkom Uniwersytetu Jagiellońskiego, a ja z kumplami do nich wchodziliśmy. Teraz właśnie bujam się w wydziały wszystkiego z wszystkich stron. Kupa studentów. Wszyscy po zajęciach. A kto to taki? João Paulo, szanowni państwo. Tego jeszcze nie grali w Coimbrze na środku jakiegoś randomowego ronda. João Paulo. Nice. Ale ten człowiek nam reklamę robił. Mega maciupcie jest tu stare miasto. Turbo szybko się tutaj wszystko obchodzi.
Pierwszy raz trafiłem w życiu na dwuosobowy pokój w hostelu. Czym to się tak naprawdę różni od prywatnego pokoju, <laughs> jeżeli nikt nie przyjdzie zwłaszcza, a szansa jest większa niż kiedykolwiek. Chociaż w sumie przynajmniej tutaj jak ktoś inny jednak przyjdzie, to szansa na zawarcie więzi jakiejś, czy też wyjście na miasto jest większa niż jak się jest w pokoju szesnastoosobowym, a takie też się widuje. A cóż to za samochód? Co to za rejestracja? Jedna piąta obywateli luksemburskich ma portugalskie korzenie. Oczywiście także i w Coimbrze jeszcze parę groszy dodatkowych na turystach trzeba zarobić, więc także tutaj są lokalne ciasteczka. Ten się nazywa Pastel de Santa Clara. I tutaj dostaje się nie kartę, tylko taką o karteczkę, gdzie powypis- powypisywane jest, co się zamówiło i płaci się potem przy kasie. A w środku wygląda tak o i smakuje jak jabłko, więc pewnie jabłko. Zobaczcie, jaki słitaśny autobus miejski. Będzie jechał pod starą katedrę, potem wam pokażę, gdzie to jest. Tu jest stara katedra, czyli gdzieś tutaj ten autobus się zatrzymuje. No popatrz pan, o wilku mowa. Przejechał, powiedzmy to, z trudem <laughs> tę ulicę. Wszedłem do tej starej katedry za dwa pięćdziesiąt. Udało im się, kupili mnie. I z boku były takie niepozorne drzwiczki. Prawie bym przegapił stary klasztor. Jedna z bezwzględnych, bezwarunkowych zalet tego typu miejsc to to, że ma się je zupełnie dla siebie. Jaki sztos! A klasztor e, dwunastowieczny, czy klasztor tutaj, ta część dobudowana w, w trzynastym wieku, ale sama katedra jest z wieku dwunastego. A nie ma nic lepszego niż bycie samemu w czymś zbudowanym w stylu romańskim. Wtedy było mniej ludzi na świecie, <laughs> mniej ludzi chodziło do tych kościołów i myślę, że dużo lepiej to przekazuje ówczesny vibe. W tej chwili w kadrze widoczny jest przeżytek dawnych lat, świadectwo dziejów oraz piękny dwunastowieczny kościół. No, to starą katedrę wam pokazałem. Pora na nową katedrę. Przepiękna fasada, co nie? Warto było. Ale za to w środku jest kozak. Uniwersytet, drodzy Państwo.
A zatem kaplica jest w tym miejscu, za tymi drzwiami, chociaż wchodzi się tam, a biblioteka jest tam, za tymi drzwiami, chociaż wchodzi się od dołu, tylko w wskazanej godzinie. Z tą biblioteką to faktycznie grubo. Gdzieś tam we wcześniejszej nowożytności była przez dwieście lat największym zbiorem książek na świecie. Sporo farta, że to wszystko nie spłonęło kiedyś. Uniwersytet pozwala na ich, na dostęp do nich, aczkolwiek można to zrobić też cyfrowo, bo podsłuchałem przewodniczki czyjejś i powiedziała, że większość z tych książek jest już dostępna w tej chwili cyfrowo w zbiorach uniwersytetu, ale w razie konieczności można też przyjść tutaj. Z tym, że no, kupa biurokracji, robi się to w rękawiczkach, wiadomo, robi się to w maseczce yy, i to nie ze względu na COVID, tylko ze względu na to, że tam są jakieś bakterie. Wiele z tych książek nie było ze sto czy dwieście lat otwieranych, no i są po łacinie, więc też zazwyczaj nie ma to sensu. Tu elegancko strefa dla zwiedzających, a tam strefa dla studentów, którzy sobie czekają na zajęcia. Uniwersytet w Coimbrze słynie też z tego, że prowadzi fajny zbiór drzewek. No to idziemy je obiec. Jakie te palmy różnorodne potrafią być. Niebywałe. Tutaj tylko z jakąś rezerwacją. No trudno, nie dzisiaj. A tutaj wam pokażę, jak powinien wyglądać ogólnie cały świat. Tak cały świat powinien być zarośnięty i trzeba emitować tyle C O dwa, żeby tak wyglądał biegu, biegun północny. Wtedy można przestać. Zaprawdę powiadam wam, dopóki będą ludzie, którzy nie mają takich palm w ogródku, dopóty nie możemy uważać, że osiągnęliśmy pełnię praw człowieka i że jesteśmy spełnieni jako człowieczeństwo, jako ludzkość. To my jeszcze skoczymy tam, na drugą stronę, jakieś atrakcje są oznaczone na mapie. Na zakończenie, można powiedzieć na deser, ogarniam jeszcze jeden parczek, taki trochę bardziej nieokrzesany. Tutaj podobno jakiś król płakał. No i jak widać, z racji tego, że park jest trochę bardziej niezadbany niż ten ogród botaniczny uniwersytecki, to w odróżnieniu od tamtego jest płatny. Za pięćdziesiąt. Ale fajne tutaj, nie wiadomo co, jakieś trzciny cukrowe, wysokie. Tu sobie woda już tyle lat leci spod ziemi.
Beka. No, myślałem, że to będzie bardziej spektakularne. A to w gruncie rzeczy taka dziura w ścianie. Ale spoko. Jak widać, przypadkiem przechodzę koło parku miniatur, który też jest jedną ze znanych atrakcji w miejscowości Coimbra. O, siema. Ale nie wchodzę tu, no bo bez jaj, no jednak. Mam dwadzieścia pięć lat, już się nawet na zniżki dla dzieci nie łapię. Co dopiero będę tutaj coś robił. Chcecie zobaczyć moją dzielnię w Coimbrze? Wiem, że nie, ale i tak wam pokażę. Tam, o szanowni, na samej górze jest uniwersytet. W ogóle co za pomnik rozumu, że na szczycie góry walnęli uniwersytet, a nie zamek. Chociaż oczywiście zamek też tam wcześniej był, królewski przez kilkaset lat. O, siema. Widzicie tam kajak wyścigowy, sportowy. Widać, że Coimbra mega aspiruje do miana czegoś podobnego jak Oxford czy Cambridge. Dobra, koniec tego dobrego. Lecimy na pociąg. Lecimy na Regio Skurczybyka, który zabierze mnie do mojej następnej destynacji. Ledwo wysiadłem w tym Aveiro, a tu już piękny, wykafelkowany budyneczek dworca. Tak samo jak o Coimbrze wiedziałem tylko to, że jest miastem uniwersyteckim, tak samo, tylko, tak samo o Aveiro wiem tylko to, że nazywa się je Wenecją portugalską. To mi musi wystarczyć, żeby się tutaj zająć przez dwadzieścia cztery godziny. Lecimy. W Maku można zamówić zupę. Wiedziałem, że muszę wejść do Maka, kiedy zobaczyłem, że można u nich kupić zupę zamiast frytek albo sałatki, więc mam no, zupę warzywną. McVeggie, to co u nas w Polsce też już jest. Czyli krótko mówiąc, McDonald's sprzed pięćdziesięciu lat w grobie się przewraca. I piwo zamiast coli. <laughs> Nawet dostałem tego, tego, żeby sobie przelać. Także no, trzeba było. I sześć eurosków, a nie jakieś szesnaście albo trzydzieści. Cudownie. Na podstawie wzorku na chodniku spróbujemy dowiedzieć się, czy Portugalia ma dostęp do morza. Tutaj koniki, krabik. No nie wiem, co to jest. Tu jakieś rybcie. Tu jakiś kajaczek. Myślałem, że nie widać. Jakiś kajaczek, o tu znowu koniki. Znowu krabik. Chyba ma. Taki tam Atlantyk. Wygląda trochę jak polskie morze. Pogoda też jak dzień nad polskim morzem.
They just lost the two euros that I would pay to get up, to, to, to go up. Aruba, Jamaica, ooh, I wanna take ya. Bermuda, Bahama, come on pretty mama. No a tutaj ławeczka na wypadek, jakbyś sobie chciał popatrzeć na cudze domy przez pół dnia. No, warto było zapieprzać przez pół miasta, żeby zobaczyć ten rządek domków fajnych, z kafelków. Nawet nie z kafelków, kurde, to jest coś zwykłego, normalnego. Pomalowane na pasy. Dobra. Now you'll get a sample of Polish. Siema. So this one is one twenty, or I just wanted to say, to jest za euro dwadzieścia, a to jest za euro osiemdziesiąt. Jedziemy sobie do Porto spóźnionym pociągiem. O. Z koleżanką z Holandii. Holandii. Say trzcina.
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 Uh, what was like this, this
There is also a word Szczecina, which is like this thing. <laughs> Drodzy, drodzy Państwo, rozpoczynamy pójść. Drodzy Państwo, rozpoczynamy kampanię pod tytułem Porto. O Porto wiem tylko tyle, że jest tutaj dobre, słodkie wino. Mam nadzieję, że dobre. Jeszcze się przekonamy. Wcale nie, nie musi z tego wiele wyniknąć. Jak widzieliście z tego, że, że, że wiedziałem, że Aveiro to Wenecja Portugalii, akurat wynikło bardzo niewiele. Dobra, chyba se pójdę pieszo. Mam tylko dwadzieścia tysięcy kroków dzisiaj. Jak ostatnia pierdoła. To do hostelu pójdę se pieszo. Mam jakieś dwie godziny. Miałem dzisiaj za dużo nie nagrywać, bo będę miał tutaj jeszcze dwa i pół dnia. Ale ten kościółek zbyt dojebany jednak. Co za dzień, w głowie się nie mieści. Przyjechałem właśnie do Porto, pożegnałem się z moją nową holenderską koleżanką. Siadłem sobie w pastelarii na zewnątrz. Zamówiłem sobie francesinhę, typowe danie z tego pięknego miasta. I obok mnie zatrzymały się dwie dziewczyny. Widać, że się znały. Jedna na rowerze, druga pieszo. I rozmawiały ze sobą po polsku. Tak jakbyście mieli kiedykolwiek wątpliwość, czy w tego typu miejscach jest dużo Polaków. <laughs> Co za cyrk. Uff, szedłem pod górkę, to mi się włączył wentylator. Ale to to muszę pokazać, serio. <laughs> Wiem, że w Warszawie też takie są, ale ja jestem Krakusem, to się jaram. Automat na tosty i burgery. A tutaj wszystko jak gdzie indziej. Co to było? Muszę to opowiedzieć od razu, póki jeszcze jestem, jestem pod wpływem tej całej sytuacji.
Zostałem przywitany od progu przez typka, jak powiedział, lat osiemdziesiąt jeden. A powiedział po hiszpańsku, bo, bo po angielsku nie umiał, więc nie wiem, jak on tutaj robi check-in innym ludziom. W każdym razie zostałem od progu przywitany jako amigo Polaco, co potem powtarzał cały czas. Jak się dowiedział, że jestem z Polski, to pokazał mi zdjęcie zespołu F C Porto z jakichś tam lat głębokich siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych i powiedział, że bramkarz z tamtego okresu, Polak, jakiś Józef, jest jego przyjacielem. I na końcu się jeszcze uścisnęliśmy i zrobiliśmy sobie zdjęcie. <laughs> Co tu się dzieje w ogóle? Idealnie, po prostu idealnie. Chory motyw. Dobranoc, mordeczki. Dziadek hotelowy mój jest dobry. Wciska mi cały czas jakieś takie o wizytóweczki z pastelariami i z knajpami. Wie, czego potrzebuję, nie powiem. No i tak bym gdzieś teraz szedł do jakiejś pastelarii, to pójdę tam, gdzie poleca, będzie ze mnie dumny. <laughs> Piszą, że ten kościółek ma fajny cmentarz. Hashtag fajny cmentarz. Serdeczne pozdrowienia dla Janka Kłapy. Idziemy oglądać. <laughs> Mam tutaj trzy dni, mogę równie dobrze zwiedzać cmentarze. No faktycznie. Robi wrażenie, nie ma co. Wow. Kafelki. Na nagrobkach, a w zasadzie na pomnikach też kafelki. Tutaj, tutaj tak samo. Te groby tutaj przy murze, wszędzie wzdłuż całego muru, z każdej strony to są w zasadzie takie kapliczki. Są przeszklone, można zobaczyć, że całkiem na początku, czy no, na końcu z perspektywy osoby patrzącej, um, jest coś na zasadzie ołtarzu, a trumny porozstawiane są po bokach. Trumny albo, no, sarkofagi powinienem powiedzieć. Ale w niektórych przypadkach to wygląda jak takie gołe trumny, więc ostro, już nie zaglądam do środka. Tutaj mamy łatusz, a tak wygląda łatusz z daleka. Znany kościół numer jeden. Taki cienki trochę ten kościół. I bez kafelków. Eee. Kościół numer dwa. W zasadzie licząc z tym wczorajszym, to już kościół numer trzy. Umieją w te kafelki, nie ma co. Kościół w kafelki numer cztery. Nigdy bym się nie spodziewał. Kościół numer pięć. Nie byle jaki, bo to katedra Porto. Kafelki ma tylko po boku, musicie mi wierzyć na słowo.
Zawsze się zastanawiam, ile w takich miejscach jak to powstaje dziennie terabajtów danych. <laughs> A ile takich miejsc jest, a ile dni jest. Tworzymy tyle danych, że to się w pale nie mieści. Ze mną włącznie, a w zasadzie to ze mną na czele. Wrażenia estetyczne z turystycznego centrum Porto są dobre. Nie liczcie na to, że ja wam to dobrze przekażę. Nie wierzcie, nie wierzcie mi na słowo, przyjedźcie, przyjedźcie i zobaczcie to sami. A ja po praktycznie trzech tygodniach jeżdżenia bez przerwy nie mam już nawet siły robić zdjęć. Będę patrzył. <laughs> Po trzech tygodniach dojrzałem podróżniczo i będę bardziej przeżywał niż robił zdjęcia. Have fun.
The poor man liar's shame, full of broken thoughts that cannot repair.
Kościół w kafelki. Nie pamiętam który, niestety zgubiłem się już, wybaczcie mi. Ale jakie w ogóle fajne kafelki. Typowy Witold patrzący na kluby z zewnątrz i nie wchodzący do nich. Dobra, ta kamerka ma gówniany mikrofon, ale wyobraźcie sobie, że tutaj jest teraz prawie trzecia w nocy, jest taki hałas i za to kocham państwa nad Morzem Śródziemnym. Szaleństwo, nie w moim stylu kompletnie, pobalowane, aż mnie gardło boli od przekrzykiwania się w klubie. Trzecia osiem w Polsce, czwarta osiem. Dobranoc. Ładnie sobie wczoraj było. <clears throat> Gardło mnie dalej boli. Spotkałem się z kolegą Renaty, który jest jej wynajmującym w Luksemburgu, którego mieszkała ostatnie parę miesięcy. Jest też jej kolegą z Erasmusa z Lyonu sprzed paru lat. <clears throat> No i pracuje zdalnie, więc sobie siedzi w swojej miejscowości rodzinnej, czyli Porto, bo jest Portugalczykiem. Także poszliśmy na Francesinę, sangrię, wino Porto i dużo piwa w moim przypadku, i, a, a w jego przypadku dużo czerwonego wina i whisky. Nie mam dzisiaj siły kompletnie na nic, idę zwiedzać Biedronkę. <laughs> To jest Biedroneczka, moi drodzy. Tak wygląda Biedronka.
Biedronka dla pakerów. Tutaj nawet białka wegańskie. Jezu, jaki to jest ciekawy rynek. Coś mi się dziwne wydaje, że Biedronka portugalska ma pizzę z Biedronki o smaku kebaba, a polska nie. Ciekawa ta portugalska firma Mieszko. Ciekawe, jak to się wymawia po portugalsku. Ciekawe, co to po portugalsku znaczy otwórz wzdłuż perforacji. Widzę, że Portugalczycy jeszcze bardziej zupny naród od nas. To teraz tłumaczy, dlaczego we wszystkich kafejkach jest zupa za euro dwadzieścia w porze lunchu. Patrzcie, jakie słodziutkie, kurwa bok. Patrzcie, jakie słodziutkie winko za euro dziewiętnaście. Wino w wielkich kartonach. Biedronka rozważ. W Polsce też chcemy. Był jakiś moment, że można się było nie domyślić, w jakim kraju jesteśmy, to ten moment się skończył teraz. Jeśli nie po marce piwa, to byśmy się tego domyślili po rozmiarze, bo te butelki dwieście mililitrów to jest naprawdę hit lokalny. Ale kumpel mi wczoraj tłumaczył, że to chodzi o to, że jak jest ciepło, to one się szybciej nagrzewają. I bez sensu pić od razu z półlitrowych. Z drugiej strony te u góry raczej przeczą tej teorii. W Portugalii nie trzeba po talerze jeździć do Ikei. Są w Biedronce. Są i takie produkty pierwszej potrzeby jak maszyny do kawy. Ekspresy, czy jak to się w ogóle nazywa. I tostery. Tutaj tak samo jak w Luksemburgu pojedynczego loda kupić niepodobna. A z tych książek to by się można portugalskiego pouczyć. <laughs> Słuchajcie, nie wiem, czy wy widzicie to co ja, ale tutaj pastelaria jest nawet w Biedronce. I są normalnie pastéis de nata i można, czy tam pastéis, nie wiem. I można sobie normalnie za zamówić bundle deal pod tytułem kawa i pastéis de nata za eurosa. I nie wiem, czy widzicie, ale można też sobie usiąść tutaj. Nie wiem, czy widzicie. Widzicie, bo mam to, wam to przed oczy wkładam. Stoisko z rybami też dojebane. Boże, to w Unii Europejskiej jeszcze takie rzeczy się dzieją? Swoją drogą też warto zwrócić uwagę, że dorsz norweski, Renaty koleżanka Rumunka, która mieszka w Lizbonie od jakiegoś czasu, mówiła, że to zabawne, że ich daniem narodowym jest norweska ryba. Nawet mają już gotowe potrawki. Ale leniuszki z tych Portugalczyków. Może w tę stronę pójdę, lepiej będzie widać mój ryj. Udało mi się wydać bez sensu siedem euro, ale w powodzenie tej misji akurat y, wierzyłem bezwarunkowo. Trzeba przyznać, że to, że tam jest w środku pastelaria i można normalnie wypić kawę z ekspresu i normalnie zjeść ciasteczko i normalnie tam usiąść, to jest szaleństwo. To w Polsce byłoby mega niepotrzebne. Patrzcie, słowiański spożywczak, a w nim tak wybitne słowiańskie kraje jak Portugalia, Litwa, Rumunia, Łotwa, Gruzja, Mołdawia i Uzbekistan. <laughs> Ale się słowiańsko zrobiło. Oczywiście chodzi o produkty wschodnie. Nie no kurde, ten sklep to jest hit. Jeden z wielu, ale hit. I aż mi było smutno, bo ja nic nie kupiłem, a pani mi tam coś chciała pomóc. Chyba Ukraińcy, tak mi się wydaje.
Ale wtedy wszedł ktoś inny, jacyś, wydaje mi się, że jakaś portugalska para i zgarnęli orzechową soplicę z półki, także bardzo się ucieszyłem. <laughs> Po prostu warto żyć. Dobrze, że mi się dzisiaj jeszcze chciało ruszyć tyłek, wbrew e, wszelkiemu prawdopodobieństwu, bo prawie bym nie zobaczył tak wspaniałych miejsc jak ten kościółek, który widziałem na liście wspaniałych miejsc, chociaż nie wiem, czym jest. Oj, nie zobaczyłbym wspaniałego tramwaju przejeżdżającego wspaniale. Można by pomyśleć, że to nie jest za dużo ludzi jak na turystyczne centrum miasta w sobotę dziewiętnastą trzydzieści, ale to prawda, bo o tej godzinie to się jeszcze nawet nie, nie idzie na obiad przed imprezą. Henryk mi wczoraj opowiadał, że tak normalnie się umawiają na, na kolację o dwudziestej drugiej, a na miasto to idą koło północy i później. Więc tu się jeszcze zrobi hałas, ale ja już tego dzisiaj nie doczekam. To metro w Porto to bardziej taki tramwaj, czy bardziej takie metro? Taki długi tramwaj trochę. Ruszyć dupę to zawsze jest dobry pomysł.